Przeklęte reklamy gier mobilnych, czyli coś, co spróbuję wam dzisiaj pokazać i samemu obejrzeć przy okazji, bo na pewno kojarzycie, jak wyglądają te wszystkie reklamy, czyli na przykład dwudziesty level boss i zmieniacie się troszeczkę wyglądowo, level pięćdziesiąt super boss, już jesteście jeszcze lepsi, level sto super extreme boss, no i tym się dzisiaj zajmiemy. Jak zobaczyć dziewczynę? Standardowa, wspaniała reklama mówi nam o tym, weź młotek i przywal prosto w kurtynę. I dzięki temu będziesz w stanie ją od razu zobaczyć. Bo wiadomo, jak przywalisz wystarczająco mocno młotkiem, to automatycznie będziesz w stanie ją zobaczyć. Ona aż zachęca cię, mruga do ciebie. Światełko jest na zielonym z nożyczkami, ale nie, nożyczki nie będą tutaj dobre, bo nie usuniemy całego elementu. Musimy usunąć calutki element, żebyśmy byli w stanie zobaczyć tak naprawdę całość. A jednak chyba wolelibyśmy obejrzeć całość niż tylko kawałek, nie? Wybij mydło z jego ręki. Okej, tańczy sobie ludzik, my rysujemy coś. Odbiło się. <laughs> Nic się nie stało. Dobra, zakładam, że tym razem się uda. <laughs> Udało się. <laughs> O nie! Wygrana. Ja, w jaki sposób w takim przypadku jest wygrana? Jak można wygrać w takim przypadku? Wygranymi to chyba byli ci dwaj, którzy stali z tyłu. Oczywiście w ich opinii, tak? Ale come on! Jak można coś takiego wymyślić? <laughs> Opis mówi tutaj idealnie. What the fuck? Co ma się dziać na tym obrazku? Mamy wszystko, mamy George'a ze Świnki Peppy, mamy dinozaura, mamy jakąś, nie wiem, lecznicę, jakiegoś psa, jakąś apteczkę, kolesia, który się pali i wycięty ogień z Google'a w P N G. Co to ma być? I jeszcze jest dopisane. Ucz się gier z dziećmi. Albo uczenie dzieci grami? Nie mam pojęcia, któreś z tych dwóch. O nie, to jest ten typ gier. Candy Crush. Jak? O, tutaj jak podniesiesz to, to...
Tutaj woda zaleje sobie lawę, dzięki czemu stanie się obsydian jak w Minecrafcie, a te wszystkie rzeczy spadną niżej, przez co będziesz w stanie to podnieść, ale potem nie możesz tego otworzyć, bo obsydian spadnie.
Dobra, oglądamy wideo, co tu się dzieje. Jesteś ojcem, nie jesteś ojcem. D N A, ojciec, dziecko, nie zgadza się. Nie jesteś ojcem. <laughs> On szczęśliwy, ona ucieka. <laughs> What the fuck? Rzucił tym dzieckiem jak jakąś zużytą skarpetą i zaczął tańczyć. Kto wpada na takie pomysły? Jak to ma być reklama? Jak to ma zachęcić? Rozumiem, jak tam czasami są takie debilne, totalnie debilne te reklamy, ale coś takiego? Come on! Wyszukiwarka Overwatch. <laughs> Wydaje mi się, że to jednak osoba, która szukała czegoś na tym telefonie, nie, akurat nie chciała szukać takich rzeczy, w sensie Overwatch, tak? Taka gra, no fajnie, ale... A to są reklamy związane z Overwatchem. Czyli tak, chcesz obejrzeć grę wydaną w dwa tysiące szesnastym roku, a wyskakują ci rzeczy typu cosplaye albo poduszka. Cóż, bardzo ładnie muszę przyznać. <laughs> Ja pierdolę.
Wycinanie lasu tak naprawdę idle, czyli nawet nie musimy przy tym być. Nie no, super, wspaniale. Ona jest super zadowolona, bo ma dużą dziurkę na ptaki oczywiście i miodek tam jest w środku, bo widać, że coś wypływa i miś na pewno mógł być <laughs> nakarmiony, a ta druga jest smutna, bo tam jeszcze ta dziurka taka trochę mała jest. <laughs> Come on, do takiego poziomu schodzimy. Dobra, to jest ciekawe. <laughs> Gościu strzela w balony, tak? A i nie trafił w nią. I to jest reklama jakiej gry? O piratach? A ten strze- Aha, ten ją uwalnia, okej. Dobrze, rozumiem. <laughs> What the fuck? <laughs> Abortaż tym... Co się tu dzieje? Come on! Ja nie nadążam! W którym my roku żyjemy? Come on! What the fuck? I nagle statek... Co? W sensie... Najpierw gramy tak jakby o kobietę, w sensie sztuczka ma być jakaś, potem ją uwalniamy, potem abordaż, atakują nas, przejmujemy ich statek, rozwalamy, zabieramy ich surowce, rozbudowujemy swój... Co? Czy tylko ja jestem jedyny, który totalnie tego nie czai i ja chyba za stary na to jestem. Dobra, mamy łuk, naciągamy, a nie, to jest samolot, dobra, strzelamy, przelatujemy przez siedemnaście kontynentów, cztery regiony nad statkami pirackimi. Nie. Nie. To nie jest reklama gry. To, to, nie. Dobra, zombie próbują się dostać chyba do domu. Oni sobie śpią kulturalnie. Co my tu mamy? O nie. <laughs> Przycisk. Skip ad. <laughs> Wszyscy chyba tak mają, że widzą taką reklamę, zaczynają się zastanawiać, co to ma być. I nagle wyskakuje przycisk pomiń. Jest pomiń. Czy możesz pobić najlepszy wynik Joe'ego? No, Joey, super sobie radzisz. Wow, wszystko tniesz na pół. Nice, nie no, perfekcyjnie. Kocham, po prostu uwielbiam takich podstawionych ludzi, którzy skaczą sobie niby w grze, niby grają, niby robią, a tak naprawdę to jest wycięte z kontekstu i to jest kogoś inny filmik podłożony pod coś takiego. Nie no, perfekcyjne, bardzo mnie zachęca. Hmm, Mighty Party. Hmm, co my tutaj mamy? Okej, nice. Okej. O nie, to jest tego typu reklama z tymi wieżami, co oni specjalnie coś źle łączą, o, żeby on przegrał. O, przegrałeś, o, tutaj patrz, jakie to jest głupie, tu wystarczyło połączyć sobie ze swoim koniem i mieczem i zamiast pięciu miał, zamiast dwóch miałbyś pięć, przez co rzuciłbyś do tego na dwa, pokonał, miał siedem i potem on... <laughs> O nie, <laughs> będzie pies, który co robi? <laughs> Myje tego psa. <laughs> O nie, jakie najgorsze reklamy! Jakie najgorsze reklamy! Come on!
<laughs> Come on. Dobra, poka- <laughs> Wachluje go, on trzyma wodę. Nice, nice, perfekcja po prostu, perfekcja. Uwielbiam takie reklamy. Ktoś, kto to wymyśla, musi mieć naprawdę łeb, żeby to wszystko tak dobrze połączyć, żeby to było aż takie głupie. I super, gra nazywa się Erase It, Delete One Part, czyli wyczyść jeden element. I tak naprawdę ciekaw jestem, ile poziomów w tej grze nawiązuje do takich rzeczy. Gadaj z ręką, okej. To ma być <laughs> super wspaniała kamera. A, perfekt, okej, dobra, czyli musisz idealnie trafić ją w twarz, żeby była w stanie polecieć, a potem odwalasz jakiś dziwny taniec z Fortnite'a. <laughs> Myślę, że osoba, która tam wystąpiła, po czasie nie była dumna z tego, że wystąpiła w takiej reklamie. Dobra, co my tu mamy? Okej, papier, kamień, nożyce. Aha, rozbierany kamień, papier, nożyce. Dobra, rozumiem. Coraz wyższe poziomy to wszystko osiąga. Dobra, i co będzie dalej? Koniec? Nie, coś musi się głupiego stać. Coś, coś jakoś... A, no oczywiście. Ręką będzie zasłaniać i... A, chcesz zobaczyć więcej? Zainstaluj naszą wspaniałą aplikację, w której nie ma w ogóle reklam. Oczywiście możesz wykupić brak reklam za jedyne siedemset złotych, ale możesz grać z reklamami i wtedy będzie naprawdę fajnie. Wtedy będziesz w stanie odkryć wszystkie sekrety i grać w papier, kamień, nożyce z dziewczynami z twojego sąsiedztwa. Najbliższa jest siedemdziesiąt osiem tysięcy kilometrów stąd. To są dwa okrążenia Ziemi chyba, nie? To naprawdę istnieje. <laughs> Puknij, żeby twerkować. Come on! Siedzisz sobie wygodnie na kanapie, szukasz sobie jakichś rzeczy, jakiejś gry, w którą mógłbyś pograć i nagle wyskakuje ci taka reklama i tak na to patrzysz, nie dowierzając, a obok przechodzi na przykład ktoś z twojej rodziny i ma takie: o, okej, grasz w takie gry, dobra, ja się tego... Nie, nie, to tylko reklama, nie, to spokojnie. Mhm, ja spoko, nie musisz się tłumaczyć. O nie, znowu kruk, o nie, Mafia City, to jest najgorsza chyba gra na świecie. Czy ona go zupgrade'owała po tym, jak tamten ją klepnął? Czy, czy to miał być cały motyw tego wszystkiego? Okej, pamiętajcie, nie klepcie swojego szefa, bo ktoś inny dostanie awans. A może to w prawdziwym świecie działa na odwrót? O, proszę bardzo. O, perfekcyjnie. Jedziemy palcami. Na dwa palce. O, złączone. Rozłożone. Nie, no gra wygląda perfekcyjnie, proszę bardzo. Od razu mam ochotę zainstalować combo pięćdziesiąt sześćdziesiąt dwa. Jestem w stanie pobić to combo, bez problemu. Jesteśmy tu dopiero na dziewiątym, ponieważ dojechaliśmy do mety. Jechaliśmy dwoma palcami na ręku, czyli tak naprawdę cała gra polega na tym, że jedziemy palcami po czyimś ręku, który momentami się urywa i jedzie się po dziwnych łączeniach od ręki do ręki. W jakim ja roku żyję? W sensie, kto wymyśla? W ogóle, już abstrahując od w ogóle od reklam, kto wymyśla takie gry? To trzeba mieć jakiś totalnie zryty łeb. Dobra, mamy kota. On ewoluuje. O Boże, to... on się staje ważką, on się staje, on się staje owadem.
To jest, aha, to są ewolucje zwierząt. Czyli możesz sobie połączyć, uwaga, na przykład tygrysa z kameleonem, tak? Albo z tygrysa robisz kameleona. To by wyglądało dosyć ciekawie, myślę. W sensie jeszcze jakby ubrać go w panterkę, to już w ogóle byłoby ciekawie. Który więzień jest milionerem? Hmm. Kto jest kosmitą? Hmm. Kto zabił y, osobę na ślubie? To zaczyna przechodzić w bardzo dziwny motyw. Bardzo dziwny motyw. Tu są coraz... Są złe sytuacje i to bardzo. O nie, <laughs> co to ma być za reklama? Czy oni zapłacili komuś, kto będzie robił coś takiego na kamerze? Tylko po to, żeby wstawić to do reklamy. Jaki jest tego totalnie sens? W sensie, wow, że ktoś rzeczywiście płaci komuś i mówi, słuchaj, dostaniesz tutaj, no nie wiem, pięćset dolarów, tylko weź włącz kamerę w telefonie i nagraj, jak machasz nogą, tak jak tutaj ta postać na tej tutaj gierce, potem tak poskacz, zmontuj to i wyślij nam. I będzie super. <laughs> Czy to jakaś babcia leci na helikopterze? To jest napisane skan pięćdziesiąt pięć, nagle coś w to wleciało, tak? Nie no, piękna animacja, perfekcyjna. What the fuck? O co tu chodzi? Jakieś skanowane dokumenty. Czy... O, uwaga. <laughs> Jaki efekt? Babcia stoi z karabinem, z tyłu wybucha. A bo to jest, ma... to jest aplikacja do skanowania. Już wszystko rozumiem. To, czyli babcia strzelała, chciała pokonać wszystkie inne aplikacje, a ta aplikacja jest tak dobra, że wstrzeliła się w helikopter, rozwaliła helikopter, babcia spadła na dwie nogi bez złamania sobie niczego i tak naprawdę helikopter spadł, wysadził się, a ta aplikacja była w stanie wszystko zeskanować, tak? To już jest wyższy poziom marketingu i reklamy. Ja nawet nie ogarniam takich poziomów. Okej. Okay. Poziom trzeci. Czy my biegniemy... Chwila, czy to mają być banany jakieś... Banany i bakłażany i bierzemy jakieś ogórki? What the fuck? I wbiegamy jej na talerz i ona będzie jadła, żeby chudła. <laughs> No jasne, że tak. Nie no, perfekcja, perfekcja. Wszystkie aplikacje do chudnięcia powinny brać przykład, jeśli chodzi o tą reklamę. Tutaj spokojnie, tu jedzie do ciebie trzydzieści bananów, dwadzieścia bakłażanów i do tego dziesięć ogórków. Jak to zjesz, to automatycznie chudniesz. Chciałbym, żeby tak było, bym mógł być trochę chudszy. <laughs> No tak. Jak można inaczej zareklamować grę, niż robiąc ją na zasadzie właśnie, że o, tutaj zdejmij ubrania z niej, albo one grają o jakieś zdejmowanie ubrań. No to na przykład zrobimy sobie znajdź różnicę i na przykład znajdź różnicę, o, gdzie jest tutaj rączka od papieru, gdzie jest szczoteczka, ale znajdź też, gdzie są stringi, <laughs> bo to wspaniała gra, bo to jest, pamiętajcie, znajdź różnicę albo znajdź, gdzie jest dany przedmiot, więc to jest wszystko legitne. Nie wiem, czemu co prawda jest pięć w nazwie, skoro przedmioty są cztery ewidentnie, ale może ja mam problemy ze wzrokiem. Okej, rozumiem.
Twoja tura! Jeszcze ci tutaj gra podpowiada, czy w sobie bardziej reklama, to twoja tura! A, jaki ruch teraz ty wykonasz? A ona jest przywiązana. Albo ją zbijesz z bicza, albo złapiesz ją w ramiona, żeby mogła się oczywiście uwolnić z tych wszystkich linek. Tak myślę, to legitnie wygląda, nie? No, większość gier chyba tak obecnie wygląda. Dobra, on w coś gra, z tyłu siedzą sobie dziewczyny, drugi kolega patrzy się na nie. O, patrz, tu masz lepsze kobiety, patrz jaką żonę sam możesz trafić w Lost in Paradise. <laughs> Boże, jakie głupie ta reklama. <laughs> Nie, kupiec. O, wow, kupiliśmy dziewczynę, o, dajemy ją do pałacu, ona sprząta, jest na dziesiątym poziomie. O, uwaga, mokro. <laughs> O, idzie tutaj król, o, przywrócił się, a złapałam go jednak. <laughs> Haha. Proszę bardzo, zakochał się we mnie i jestem na poziomie sześćdziesiątym, jestem księżniczką. Wow! I żeby to życie było takie łatwe, że o, skończyłem szkołę, mam wykształcenie, ale brak pracy, poziom dziesiąty, poszukiwacz pracy i nagle, o, potykam się na chodniku, o, jakiś wspaniały koleś, który ma dużą firmę, wow, nice, no, zarabiam, biorę pieniądze z jego konta tak naprawdę, ale wow, jestem na sześćdziesiątym poziomie i super poradziłam sobie w życiu, nice. Tak mniej więcej można było to odzwierciedlić w prawdziwym życiu. O, leci pocisk, proszę bardzo, i trafiliśmy w jelenia, nice, kurde, skille, a, on nazywa się Skills gra, proszę bardzo, tu dwa naraz zestrzelimy. O, jeszcze od razu dostaliśmy przelew z PayPala. Proszę bardzo, automatycznie. Polujesz w grze wirtualnej na jelenie, a oni płacą ci w prawdziwej walucie, w prawdziwych dolarach na twoje konto PayPal za to, że wspaniale ustrzeliłeś jakiegoś jelenia, a ty nic za to nie zapłaciłeś. Nice. Takie firmy powinny być częściej na rynku. Ja bym chciał w takie gry grać. I tym samym dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego materiału. Jeśli chcecie drugą część przeklętych gier mobilnych, to oczywiście dajcie znać w sekcji komentarzy, zostawcie łapkę w górę, zapraszam na mojego Instagrama, trzymajcie się ciepło i dajcie znać, która reklama była według was najgorsza. Pa, pa!